Jak sobie radzić z tym, że zaczynamy się czasami nakręcać? Mamy wiele opinii i różnych etykiet na temat osób, z którymi tworzymy nasze relacje i też na temat nas samych. Jak sobie z tym radzić? Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak. Jestem coachem i trenerką porozumienia bez przemocy. W podcaście Poziom Miłości wspieram Cię w budowaniu relacji marzeń ze sobą i z innymi też. Czasami zamiast życia z realną osobą mamy relacje z etykietami, z ocenami na temat drugiej osoby. Tak samo jest w stosunku do nas samych, kiedy myślimy o sobie w jakiś zaetykietowany, zaszufladkowany sposób lub z innymi osobami, z którymi tworzymy relacje. Czasami sobie myślimy, że ktoś jest gburem, kretynem, niefajny jest w różnych rzeczach, albo przeciwnie, myślimy sobie o nim, że jest taki super, że jest w ogóle jakimś mega bogiem, przyjacielem i nie wiadomo kim jeszcze. Podobnie możemy myśleć o sobie samych, że jesteśmy tacy lub inni, bardzo fajni albo bardzo niefajni. To wszystko opiera się na naszych ocenach, ocenach siebie i ocenach innych ludzi, etykietach, czyli mówimy o tym, czy myślimy o tym, że ktoś jest jakiś. Jest to bardzo statyczny obraz świata, czyli niedynamiczny, niezmienny. Taki obraz, w którym ktoś jakiś jest i staje się przez to martwy, bo nie może po prostu być raz taki, raz taki, nie może się rozwijać, nie może się zmieniać, nie może mieć różnego humoru, różnego nastroju i w zależności od tego reagować, tylko nagle staje się statyczną, jedną, niezmienną etykietką. Tak może być z naszym dzieckiem leniuszkiem albo mężem, partnerem, który jest na przykład bałaganiarzem, albo z nami samymi, że jesteśmy, nie wiem, niefajni w czymś. Różne rzeczy sobie mówicie, prawda? Czasami jestem bardzo ciekawa tego, jak bardzo potraficie sobie czasami dowalić różnymi określeniami na swój temat. No i ja oczywiście też tu jestem, <laughs> myślę, że w pierwszej lidze takiego samokrytycyzmu, samodobijania się i wiary w to, jak różne etykiety nas określają. I czasami te etykiety wynieśliśmy z wczesnego dzieciństwa, czasami nabyliśmy ich później w życiu, w różnych okolicznościach i tak potrafimy żyć 10, 20, 50 lat z jedną etykietą. Albo wieloma etykietami, ale z niezmiennymi etykietami. To tak trochę jakby spojrzeć na lustro Jakby spojrzeć w lustro właściwie i chcieć zobaczyć siebie, a tam okazuje się, że nie widać siebie, bo całe lustro jest zakryte ponaklejanymi etykietami. Leń, bałaganiarz, niesolidny, spóźnialski, nie wiem co jeszcze, niezaradny, niezorganizowany i tak dalej, i tak dalej. I nagle przestaje być widać nas, widzimy już tylko etykiety. Co zrobić, żeby te etykiety pościągać? Żeby trochę się przejrzeć, co tam jest za nimi. A przede wszystkim zacząć widzieć życie jako dynamiczne, czyli rzeczywiście czasami tak jest, że robię takie rzeczy, które wyglądają, jakbym była niezorganizowana, niesolidna, niezaangażowana, spóźnialska, nie wiem, zarozumiała, jakakolwiek inna. Ale innym razem robię rzeczy zupełnie inaczej. I oczywiście my mamy różne cechy naszego charakteru, nie chodzi mi teraz o to, żeby zaprzeczać w ogóle wszystkiemu, tylko żeby się przyjrzeć temu, że za tymi etykietami jest człowiek i poszukać za każdym razem na nowo, co się teraz akurat dzieje. Jak mąż, partner, żona robi coś, co nam się nie podoba, to zamiast szukać do tego od razu, bo ty taki jesteś, szukać etykietki, szukać oceny, możemy się zastanowić, co konkretnie się wydarzyło, nazwać fakty, które widzimy i popatrzeć, jak my się z tym mamy, jakie się uczucia we mnie pojawiają w tej sytuacji, jakie potrzeby proszą o to, żeby być zauważone. To, że nazwę męża spóźnialskim, nie pomoże mi w tym, żeby nawiązać relacje ze sobą i z moimi uczuciami, które w tej sytuacji się pojawiają i też relacje z moim mężem, który w tej sytuacji jest, tak? I zrobił coś, co na mnie jakoś wpłynęło, ja się jakoś w związku z tym poczułam. Zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie do tego, żeby przyglądać się swoim etykietkom, żeby przez najbliższe dni umówić się samemu ze sobą albo ze sobą, z którą jesteś w relacji, na to, że będziecie się, nastroicie sobie radar na wysłuchiwanie etykietek. I jak powiesz do męża, bo ty taki leniwy jesteś, albo bo na ciebie nigdy nie można liczyć, albo jakieś inne nigdy, zawsze, jaki jesteś, powinieneś i tym podobne, to żeby się zatrzymać, żeby wzajemnie się zatrzymać w tym, albo samemu się zatrzymać i zobaczyć, okej, ale o czym ja w ogóle mówię? Bo używam języka etykiet, który nie pomaga ani mi zobaczyć siebie w tej sytuacji, ani zobaczyć mojego męża, partnera, czy kogo tam mam bliskiego.
I wtedy te etykietki stają pomiędzy nami i nas rozdzielają, oddzielają od siebie, oddzielają nas od kontaktu. Zamiast widzieć siebie i żyć w takim świecie, w którym widzę dane sytuacje i drugiego człowieka teraz, takiego jakim jest i sytuację taką, jaką jest, to ja zaczynam widzieć etykietkę i przyklejam się do tej etykietki, przyzwyczajam się do niej, zaczynam wierzyć etykiecie, a nie tej osobie. Dotyczy to tych negatywnych określeń i tych pozytywnych również. Każdy z nich. Jeżeli ktoś mi mówi, że jestem fajna w czymś, albo ja myślę o sobie, że jestem w czymś fajna, albo myślę o moim mężu czy o przyjaciółce, że jest w czymś fajna, też mogę się zatrzymać i też mogę się zastanowić, czy ja jeszcze widzę człowieka i czy ja jeszcze jestem w relacji. Czy ja w ogóle jestem jeszcze w relacji, czy ja żyję w prawdziwym świecie, czy w świecie moich wyobrażeń i etykiet na temat drugiego człowieka. Zachęcam Cię bardzo do takiej zabawy w detektywa, do wyszukiwania tych momentów, w których używasz takich właśnie statycznych określeń. I jestem bardzo, bardzo ciekawa i mam nadzieję, że napiszesz w komentarzu, jaką etykietę udało Ci się złapać i co ona konkretnie znaczy, albo z jakim uczuciem się w danej sytuacji łączyła, albo z jaką potrzebą, zaspokojoną lub nie, w danej sytuacji się łączyła, lub też jak ta etykieta dynamicznie się zmienia w ciągu życia, czy tygodnia, czy miesiąca. Czyli jak ja powiem o kimś leniuszek, to być może jest tak, że jak się złapię na tym, że powiedziałam leniuszek, to może zauważę, że dzisiaj akurat leży i odpoczywa, a wczoraj było tak, że bardzo dużo pracował i bardzo na przykład, nie wiem, późno wrócił z pracy albo długo był w szkole. I jak zobaczę, że życie jest zmienne i się dynamicznie zmienia, to dużo się zmienia też we mnie, w mojej otwartości. Jest mi bliżej do miłości, do poziomu miłości, do poziomu akceptacji, niż tylko do zakotwiczania się w oczekiwaniach, w złości albo w żalu. Także bardzo Cię zachęcam do tego. Jestem ciekawa, co napiszesz w komentarzu. A jeżeli podoba Ci się ten temat i jeżeli chcesz więcej, to żeby na pewno nie przegapić następnego spotkania ze mną, zapraszam Cię do tego, by zasubskrybować ten kanał i do zobaczenia następnym razem.